Dobra, udało się. Shit. MGM z kinetycznych. Za późno włączyłem, może by mnie to uchroniło przed tą rakietą. Kuźwa, akurat się schował. Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. Witajcie w dzisiejszym odcinku. I dzisiaj zajmiemy się pojazdem z poprzedniej bitewnej drogi. Była to dziewiątka do zdobycia ze skrzynek, którą się zbierało. I jest to kurganets 25, przezywany przez nas kurgantestem czy też kurgańcem. No i oczywiście to jest to pojazd premium. I na pierwszy rzut oka, jak się przyjrzeć, no to ten pojazd w dużym stopniu przypomina T-15 Armatę, z tą różnicą, że jest trochę mniejszy i przede wszystkim jest znacznie lżej opancerzony. No ale dobra, najpierw, moi drodzy, zajmijmy się historią tej maszyny, a potem dokładnie ją sobie przeanalizujemy. A więc Kurganets 25 w siłach rosyjskich stanowi nowoczesny zamiennik starej serii BMP. Nazwa pojazdu składa się z dwóch członów oznaczających jego miejsce pochodzenia. Kurgan to miejsce w górach Ural i wagę, która wynosi 25 ton. Nie jest on tak masywny ani tak drogi jak T-15 Armata, czyli superciężki BWP, ale zapewnia on najnowszy typ opancerzenia, coś na co rosyjska armia czekała już od dawna. W przeciwieństwie do poprzednich prób opancerzenia dobrze chronionego BMP, takich jak na przykład Dragun, Kurganets jest całkowicie nowym pojazdem. Pierwotnie występował on w dwóch konfiguracjach, lekko opancerzonego transportera dla 8 osób i BMP dla 6-7 osób. Obydwie wersje są dobrze opancerzone z użyciem opcjonalnego zestawu ERA, a BMP można również wyposażyć w pomniejszoną wersję twardego SOA, czyli Afgan z pojazdu Armata. Pojazd jest napędzany przez 750-konny silnik JAMS 780 zamontowany z przodu maszyny, co jeszcze bardziej zwiększa bezpieczeństwo załogi. Maksymalna prędkość pojazdu to około 80 km na godzinę. Obsługa wymaga trzech członków załogi, czyli kierowca, dowódca i dział nowego, przy czym dwóch ostatnich obsługuje zdalnie sterowaną wieżę Boomerang BM wyposażoną w działo automatyczne 30 mm i kierowane pociski rakietowe Kornet. Platformę tę zaczęto tworzyć po roku 2010, a prototyp dostarczony w okolicach 2013 roku publicznie pokazano wraz z pojazdami Armata na słynnej paradzie wojskowej z okazji Dnia Zwycięstwa w 2015 roku. Pierwotnie testy pojazdu chciano ukończyć do 2017 roku i jak najszybciej zacząć produkcję masową dla rosyjskiej armii. Jednak okazało się, że program jest bardzo drogi, a dla Rosjan jest zbyt drogi. Premiera pojazdu Kurganets została przesunięta na 2019 rok, a potem na 2020. W końcu w 2020 roku zdecydowano się zawiesić cały program i zmodernizować istniejącą flotę starych BMP-2 z zastosowaniem nowego modułu bojowego Bereżok oraz pozyskać kolejne zmodernizowane wersje pojazdu BMP-3. Zważywszy na to, że uwaga decydentów skupiła się na nowej i znacznie tańszej modyfikacji BMP-3 o nazwie BMP-3 Manual i że brakuje zakładów produkcyjnych, a koszt programu jest znaczny, no to los modelu Kurganets-25 zdaje się być przesądzony. No i w Armored Warfare mamy Kurganetsa 25 wyposażonego w eksperymentalną wieżę Epocha. Wieża najprawdopodobniej stanowi rozwinięcie projektu Boomerang BM i jest wyposażona w 4 systemy uzbrojenia. Krótkie działo automatyczne 57 mm do neutralizacji celów miękkich, wyrzutnie PPK Kornet, karabin maszynowy 7,62 mm i zupełnie nową broń Bulant wyposażoną w niewielkie, kierowane pociski rakietowe. I ten system uzbrojenia jest przeznaczony do ataków celów miękkich z dużej odległości. Właściwości balistyczne działa automatycznego plasują je gdzieś pomiędzy rzeczywistym działem a granatnikiem, co utrudnia neutralizację ruchomych celów miękkich na średnich, dużych dystansach. Problem ten ma rozwiązać właśnie PPK Bulat. No to tyle, moi drodzy, z ciekawostki historycznej, teraz dokładniej przyjrzyjmy się tej maszynie i zaczniemy od uzbrojenia. Kurganets posiada trzy rodzaje uzbrojenia. Jego podstawowym i głównym jest działko automatyczne 57 mm, które mieści 20 pocisków, jego szybkostrzelność wynosi 200 strzałów na minutę, a przeładowanie magazynka zajmuje 8 sekund. Rozrzut 57 wynosi 0,075, a czas celowania to jest 1,6 sekundy, więc jak na 57 no celowanie jest całkiem spore. Depresja tego działka wynosi 6 stopni, natomiast elewacja 60. Następne uzbrojenie to jest wyrzutnia PPK Kornet, gdzie mamy 4 rakiety, z czego szybkostrzelność tych rakiet wynosi 15 strzałów na minutę, przeładowanie samej wyrzutni zajmuje 24 sekundy, a zmiana z rakiety pierwszej na rakietę drugą zajmuje 4 sekundy i dokładnie depresja i elewacja jest taka sama. Ostatnim uzbrojeniem w tym pojeździe to jest wyrzutnia rakiet Bulat, są to rakiety termobaryczne i mamy tutaj 8 rakiet kierowanych termobarycznych i ich szybkostrzelność wynosi 120 strzałów na minutę, czas przeładowania 12 sekund, zmiana z jednej rakiety na drugą to jest 0,5 sekundy, depresja i elewacja jest ta sama co w poprzednim uzbrojeniu. Warto jeszcze wspomnieć, że prędkość obrotu wieży wynosi 52,5 stopnia na sekundę. 57 ma 320 mm przebicia i zadaje 140 obrażeń. Pociski PPK mają penetrację 1150 mm i możemy za ich pomocą zadać 1000 obrażeń, natomiast jeśli się nie przebijemy, możemy zadać do 300 obrażeń. W przypadku rakiety termobarycznej penetracja wynosi 30 mm i jeśli się przebijemy, zadamy 320 obrażeń, ale w większości te rakiety się nie przebijają i nimi zadajemy tak około od 30 do 100 obrażeń, w zależności jaki cel trafiamy. Im bardziej papierowy, tym więcej jest obrażeń. No i tradycyjnie jeszcze tutaj mamy karabin maszynowy, który ma penetrację 18 mm i zadajemy tylko 8 obrażeń. Na pierwszy rzut oka, jak przyjrzymy się na Kurganetsa, no to widzimy, że jego pancerz jest strasznie papierowy, przede wszystkim na amunicji 57 mm.
I dolna płyta ma odporność 45 mm, przednia płyta ma podwójną odporność, ponieważ dolna część to jest 100 mm, natomiast górna to jest 155 mm. Górna część natomiast to już jest rykoszet 200 mm, ale w przypadku kiedy mamy amunicję o przebiciu znacznie większym, czyli tradycyjne armaty czołgowe, które na tym poziomie spotykamy, no to tutaj wszystko nam się przebija. Wieża no, ma odporność 214, 215, w niektórych miejscach 240 mm. Nawet mamy 150, więc jest to całkowity papier. Jedynie jarzmo ma odporność 400 mm, więc jarzmo tak naprawdę nie będzie przebijane przez działka automatyczne, małokalibrowe. Z boku na pociski kinetyczne ten pojazd jest po prostu strasznie papierowy. Bok ma odporność tylko 90 mm, 86. Tutaj jedynie wieża 114, 145 na wyrzutni. No jest to po prostu całkowity papier. Jak przyjrzymy się odporności na pociski kumulacyjne, no to przód jest całkowicie do przebicia. Dla zwykłych pocisków kumulacyjnych o przebiciu 950 wieża jedynie jarzmo może tutaj odbić. Z boku natomiast ta era daje ochronę 1200, dzięki czemu pocisk trafi w erę, zostanie ona zużyta tradycyjnie, no i potem będzie można się tutaj przebić, a jak na razie nie ma opcji. Jak era jest zdjęta, no to to jest tylko 120 mm. Wieża jest całkowicie do przebicia od boku, od tyłu też cała maszyna jest do przebicia. Natomiast jak wybierzemy sobie pociski PPK, które są wyposażone w głowicę tandemową, no to ta era już nie zdaje w ogóle egzaminu, czyli wychodzi na to, że pojazdy na 8. poziomie mają jeszcze rakiety, które nie posiadają głowicy tandemowej, ale nie wszystkie. Przez to ten pancerz zdaje tylko egzamin na pociski kumulacyjne z czołgów. No i tradycyjnie, ile ten pojazd posiada punktów życia? A on posiada tylko 2100 punktów wytrzymałości. Ze względu na to, że to jest pojazd z bitewnej drogi, no to posiadał on do zdobycia trzy modyfikacje. Pierwsza modyfikacja to jest, że nie mamy utraty kamuflażu podczas jazdy. Jest to bardzo przydatne, przede wszystkim w tak dużej maszynie. Drugi, no to jest utrata kamuflażu jest o 50% mniejsza podczas strzelania. Też to się bardzo przydaje. I trzecia, najcenniejsza rzecz, czyli twardy doładowany SOA. Jest to tak naprawdę nasza najlepsza ochrona przed rakietami, bo mamy zwykłe SOA i miękkie SOA, ale miękkie SOA, no tak czy inaczej działa bardziej na daleko, ale i tak te rakiety są w stanie nas trafić. Twardy nam to wszystko likwiduje po jednej rakiecie, a twardy doładowany SOA przez pewien czas po prostu będzie nam zdejmował wszystkie rakiety i część pocisków czołgowych, w zależności jak blisko dane czołgi się znajdują. Pojazd ten waży 35 ton i posiada silnik o mocy 750 koni mechanicznych, dzięki czemu jego maksymalna prędkość wynosi 70 km na godzinę, natomiast do tyłu jeździ 25 km na godzinę. Od 0 do 32 rozpędza się w 3,5 sekundy, natomiast od 0 do maksymalnej prędkości rozpędza się w aż 12,22 sekundy, więc naprawdę dużo czasu mu to zajmuje. Prędkość obrotu kadłuba to jest 45,96 stopnia na sekundę, więc bardzo szybko ta maszyna się obraca.
No i prawdopodobieństwo pożaru silnika wynosi aż 8%. Dodatkową funkcję, którą mamy w Kurganetsie, to jest przedział bojowy, czyli współczynnik przejęcia bazy jest zwiększony o 25%, a także współczynnik naprawy podczas postoju jest zwiększony o kolejne 25%. Co do przedziału bojowego, no to ten pojazd też transportuje żołnierzy. Mamy tradycyjnie oddział 4 żołnierzy PPK, jednego snajpera i jeden moździerz. I jeszcze co do adaptacji, no to ta maszyna posiada tylko 20% maskowania, więc no jest dość mocno widoczna, a zasięg widzenia to jest 370 metrów podczas jazdy. No dobrze, a więc co warto przypisać załodze? Na przykładzie ja tutaj mam przypisaną ogólną celność podczas jazdy. Jest to głównie dla działka 57 mm, żeby podczas jazdy dało się precyzyjnie wycelować i zniszczyć najlepiej wrogie pojazdy. A tak samo przyspieszenie na bezdrożach zwiększone o 20%, no bo jak było widać, ten pojazd no niestety bardzo długo się rozpędza. Natomiast dla działu nowego tutaj warto dodać wskaźnik utraty celności przy strzelaniu, który jest ulepszony o 23%, specjalnie właśnie do 57 i następne to jest kontrola PPK zwiększone o 15%, no bo ponieważ tutaj mamy tylko 57 i właśnie dwie wyrzutnie rakiet. Natomiast dodatkowych ulepszeń, co tutaj można przypisać, no to ja standardowo mam oczywiście szybkostrzelność po to, żeby było szybsze przeładowanie rakiet, a także 57. I jeszcze tutaj jest lepszy okrąg celowania dla 57 mm armaty. I następne to jest zwrotność PPK, po to, żebyśmy mieli lepszą kontrolę, a także odgłosy PPK są zmniejszone. A pozostałe dwie modyfikacje, no to już możemy sobie wybrać, ponieważ nie zauważyłem, żeby ten pojazd jakichś konkretnych potrzebował. I ja tutaj sobie zamontowałem zestaw ochronny, który mi zmniejsza zadawane obrażenia poprzez taranowanie, załodze, a także wewnętrznym komponentom. No i ostatni moduł, to ja tutaj sobie dałem zasięg widzenia, wcześniej miałem zamontowany do celowania, żeby przetestować, jak to działa. I raczej zasięg widzenia plus 35 metrów podczas jazdy bardziej się przyda, żeby kogoś wypatrzyć. Bardziej jak ktoś preferuje mobilność, to może sobie tutaj zamontować moduły, żeby ten pojazd po prostu szybciej osiągnął swoją prędkość maksymalną, no bo jak widać, no trochę się jednak rozpędza. Zanim, moi drodzy, przejdziemy na pole bitwy, przyjrzymy się, jaki kamuflaż miał Kurganets podczas swojej bitewnej drogi. Jak widać tutaj z przodu, no są takie tradycyjne elementy na zwykłym pojeździe, ale jak sobie ten kamuflaż zamontujemy, no to widać tutaj, że już dochodzi zderzak, łańcuchy, parę rur, światła, oczywiście maska. Mamy na przodzie odsłonięty silnik i tutaj te rury akurat się świecą, z boku są zbiorniki jej, tutaj mamy drzwi. To jest albo jakaś gaśnica, albo nie wiem, dopalacz. Z tyłu, no już to znacznie mniej jest widoczne, tutaj parę kabli, tutaj kable wystają oczywiście z tych systemów. I na dachu również jest pewne okablowanie, trochę tego jest. Jakoś ten kamuflaż bardziej od frontu tak się prezentuje, niżeli na tyle. No dobra, moi drodzy, no to się trochę rozgadałem o tej maszynie, teraz przejdźmy na pole bitwy. Zobaczmy, jak kurganiec sobie poradzi. U, jedzie XM-ek.
No oczywiście SOA, to było do przewidzenia. Najgorzej, że się akurat musiał schować. Jakby ta PLK ustawiła tego snajpera no trochę w korzystniejszym miejscu, to może jeszcze dałoby się tego Babramsa zauważyć. Jest X-em. Dobra, trochę tam dostał, ale bardzo, bardzo mało. Większość się tak naprawdę odbiła. Piernicze, za późno to uruchomiłem. No gdzie, typie, uciekasz? Tylko jeden strzał i już zaczął uciekać. Kuźwa, jest za blisko. Odbiło się, okej, szybciej, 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 szybciej. Dobra, zniszczony. Ale tam jeszcze jest ten XM. Nie, zniszczony. Dobra, to było bardzo ryzykowne, ale udało się tego XM rozwalić. Za późno uruchomiłem sobie SOA, to bym może jeden pocisk przetrwał. Ale że to się z bliska odbiło. Niepotrzebnie załadował hita, lepiej było z APK walić. Kuźwa, niedobrze, wygląda to na porażkę. Leclerc tam jeszcze z pleców jedzie. Szybciej! Szybciej! Kuźwa, udało mu się trafić akurat. Nocna bitwa i to jeszcze na najbardziej kamperskiej mapie. Na szczęście są dziewiątki i ósemki. Więc moja siła ognia i tak na dziesiątki jest dość rewelacyjna, ale może tutaj spisze się jeszcze lepiej. Jest Babramsik, ale za późno zauważony niestety. A może się jeszcze wychylisz? No dajesz gościu, wychyl się, wychyl się. Wait, what? Co? Co mnie kuźwa wykryło tutaj niby? A i to jeszcze mi te termobaryczne załadowało. Jest noc, jest znacznie zwiększone maskowanie, jedna rakieta już mnie tak szybko wykryli. Jest tam Vickers. Kurde, jest za daleko, ta rakieta leci za długo. Szybciej, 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 nie doleci. Kuźwa, niby te rakiety są szybkie, a zarazem nadto są bardzo wolne. Może uda się Vickersa uszkodzić? Coś tam dostał, ale niedużo. Już wygodniej byłoby ich tam od boku objechać i zasypać tym całym arsenałem. I chyba tak zrobię, bo bitwa się kończy, ja tutaj ledwo co, tak naprawdę nic nie zrobiłem.
Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, ciebie rozwaliłem. Jeszcze jedna? Nie, jeszcze cała masa rakiet. Kuźwa, nie udało się z tych termobarycznych. Jest pechowo, nie mamy po tej stronie żadnego MBTK. Tutaj już TTB i... proszę, M8. Hades się pojawił. Niby tam mamy lighta, ale... No przez sekundę TTB się akurat świecił. Jest, jest, jest Challenger! Kurczę, jak nie trafiłem! Tak blisko było. Vigilante go szybko załatwił, nawet nie zdążyłem precyzyjnie wycelować. Dobra, może tego Hadesa chociaż się uda jakoś uszkodzić. Czyli pod bunkrem tam jeszcze parę innych MBT-ków, raczej MBT-ków, bardziej lightów z TTB. Nie no, dwa czołgi mniej więcej powinny tam być. Dobra, udało się. Shit! MGM z kinetycznych. Za późno włączyłem, może by mnie to uchroniło przed tą rakietą. Kuźwa, akurat się schował. Avenger, może? Nie, nie udało się. Dobra, wolę jednak się wycofać. Tu już ZTK z przodu. Kiepska jest widoczność, nie wiem co po prostu tu ma przestrzał, co nie. Szybciej, szybciej, do tyłu, do tyłu. Szybciej w kataba. Jeszcze jedna. Akurat się schował. Nie, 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 nie. Widać, widać. No, teraz to całkowicie uciekł. A nie, jeszcze tam jest. Lećcie, lećcie, lećcie. Uuu, termobaryki robią mu dużo. Dobra, przynajmniej trochę dostał. Teraz TTB, TTB.
Szybciej, szybciej! Piękna bitwa, jaka kurde szybka. Piernicze, praktycznie cały team jedzie na pole. Ledwo kto postanowił tutaj przyjechać. Pytanie, czy warto tak w ogóle po tej stronie ryzykować? Może gdzieś bym bardziej tu się ustawił, poczekał, aż coś przyjedzie. Ja coś czuję, że ta bitwa będzie porażką. Bo wszystkie MBT-ki po prostu sobie stoją tam, kampią, jeszcze dwóch mamy fioletów. Kurczę, szybko, szybko! Sobie to od razu odpalę. Kuźwa, co tutaj mi wyjechało? Griffin. Griffin jest praktycznie obok mnie. Mogę szybko na niego się... Pierdziele! On mnie tak szybko kosi! Kuźwa, Griffin mnie tak szybko skosił. Bradley jakiś szalony, jak daleko pędzi. Dobra, w sumie jak on tak daleko jedzie, to też pojadę z nim. Kuźwa, najgorzej, że musiałem z tego zlecieć i straciłem 400 HP. Shit, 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 shit. Burak dostał. Szybciej, szybciej. Kuźwa, nie skręcajcie. Kurde, na dobicie ten jest. Szybciej, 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 przebijaj! Kuźwa! Ja pierniczę, jeszcze mój chyba na mnie się wrąbał i mi wszystko utrudnił. No i moi drodzy, podsumowując Kurgnantesa, jest to dość specyficzna maszyna, ponieważ no jest duża, jest dość papierowa. Mamy rakiety, więc możemy walić na daleki dystans, ale te rakiety no nie są dość szybkie. Działko nadaje się na blisko, z tą różnicą, że ten pojazd, jak było widać, jest strasznie wysoki i ma duże problemy z atakowaniem wielu pojazdów, a co najważniejsze, jak coś podjedzie na blisko, no to już bez problemu przegrywamy. Ta maszyna bardziej musi się wstrzymać z tyłu, wspierać ogniowo, nie może, jest oznaczony właśnie jako niszczyciel, więc nie może walczyć w pierwszej linii. Twarde wzmocnione SOA daje mu pewną ochronę, w razie czego możemy sobie na przykład wziąć oddział PPK czy też moździerz, albo snajpera, który nam będzie wszystko spotował, też to jest pewna taktyka. No i moim zdaniem to jest specyficzny pojazd dla konkretnych graczy. No dobrze, moi drodzy, a więc komentarze należą teraz do was, dajcie znać, co myślicie o Kurgnantesie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, nie zapomnijcie o dzwoneczku i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, na razie!